Dziś zabieramy Was do największej fabryki Toyoty w Ameryce, gdzie każdego dnia powstają samochody stanowiące bezpośrednią konkurencję dla B Y D i Tesli. Nazywa się Toyota Motor Manufacturing, Kentucky I E, T M M K i jest największą fabryką Toyoty na świecie. Ta fabryka nie tylko zachwyca swoim wyglądem, ale również niesamowitym sposobem pracy. Wyobraź sobie, że co sześćdziesiąt sekund powstaje tu nowy samochód. To oznacza, że co minutę nowa Toyota jest gotowa do jazdy po drogach. W ciągu całego dnia powstaje tu ponad dwa tysiące samochodów. A do tego z ustalonym harmonogramem i znakomitą jakością. Samochody hybrydowe i benzynowe Toyoty, takie jak Camry, RAV cztery Hybrid i Lexus S, powstają właśnie tutaj, a ich projekty są specjalnie zaprojektowane na rynek amerykański. Pytanie jednak brzmi, czy Toyota przygotowuje się teraz do wyprzedzenia Tesli i B Y D w wyścigu na rynku elektrycznym i hybrydowym?
Two.
Co dzieje się w tej fabryce? To nie tylko produkcja, ale początek nadchodzącej rewolucji motoryzacyjnej. Jak powstają samochody w tej fabryce i jak kolejny wielki krok Toyoty wstrząśnie rynkiem pojazdów elektrycznych. I jaka technologia jest tu wykorzystywana do produkcji samochodów. I jak Toyota produkuje akumulatory do swoich samochodów. Zajrzyjmy do fabryki. Ale zanim to nastąpi, jeśli chcesz poznać prawdziwą historię technologii i motoryzacji, zasubskrybuj kanał. Wyobraź sobie, że patrzysz na zegarek przez minutę, a po upływie tej minuty z fabryki Toyoty wyjeżdża lśniący, nowy samochód. Choć brzmi to zaskakująco, sam proces jest równie interesujący. W fabryce Toyoty T M M K w Kentucky w U S A co sześćdziesiąt sekund, czyli co minutę, powstaje jeden samochód. I to nie magia, a wynik niesamowitej technologii i doskonałego planowania. Toyota stosuje w swojej fabryce techniki takie jak szczupłe wytwarzanie. Kaizen is system just in time. Szczupłe wytwarzanie oznacza absolutny brak marnotrawstwa. Wszystko jest wykorzystywane rozsądnie. Oznacza to, że nie gromadzi się nadmiaru materiałów ani nie marnuje niepotrzebnie czasu. Cokolwiek jest potrzebne, zawsze, gdy jest potrzebne, trafia do fabryki w tym samym momencie. Dzięki temu produkcja przebiega płynnie i co minutę powstaje jeden samochód. Porozmawiajmy teraz o Kaizen. To japońska koncepcja oznaczająca ciągłe doskonalenie. Dzięki temu systemowi Toyota każdego dnia udoskonala każdy ze swoich działów. To znaczy, jak pracują maszyny, jak wydajni są pracownicy, gdzie marnowany jest czas. Wszystko to jest stale monitorowane, a dzięki temu rośnie również tempo produkcji samochodów. A potem pojawia się system Just in Time, który jest uważany za znak rozpoznawczy Toyoty. Oznacza to, że potrzebna część dociera na miejsce w momencie, gdy ma trafić na linię montażową. Nie wymaga to dodatkowego magazynowania, ani nie zalega tu i tam. Wszystko jest dostępne na swoim miejscu i na czas. Cały ten proces jest tak precyzyjny, że samochód jest gotowy co minutę i to bez pośpiechu. Ale bracie, tego wszystkiego nie da się zrobić tylko z pomocą ludzi. Technologia nadała nowy wymiar szybkości i wydajności całej fabryki.
Najbardziej zaawansowanymi rozwiązaniami w fabryce T M M K są obecnie sztuczna inteligencja i robotyka. Nie chodzi o to, że nie pracują tu ludzie. Wręcz przeciwnie. Istnieje doskonała koordynacja między ludźmi a maszynami. W niektórych częściach, takich jak montaż nadwozia czy spawanie, praca jest całkowicie powierzona robotom. Roboty te pracują z taką precyzją, że nie ma błędu nawet milimetra. Jednocześnie A I, czyli sztuczna inteligencja, monitoruje każdy odcinek. Gdzie znajduje się jaka część, ile czasu zajmuje jej montaż, gdzie pojawia się jakaś przeszkoda. Wszystko jest kontrolowane jednym kliknięciem. Czujniki A I sprawdzają nawet jakość części pojazdów. Jeśli w którejkolwiek części pojawi się choćby drobna usterka, natychmiast o tym informują. Oznacza to, że tam, gdzie wcześniej coś mogło umknąć uwadze człowieka, teraz wychwytuje to sztuczna inteligencja. To nie tylko przyspiesza produkcję, ale i zwiększa jej niezawodność. Dzięki tym technologiom proces produkcji pojazdów w fabryce Toyoty przebiega niezwykle sprawnie i szybko, jakby wskazówki zegara poruszały się dokładnie w czasie. A najważniejsze jest to, że Toyota udoskonala ten system każdego dnia. Oznacza to, że sztuczna inteligencja staje się coraz inteligentniejsza, roboty stają się bardziej wielozadaniowe, a pracownicy są szkoleni i lepiej zintegrowani z nowymi technologiami. To właśnie dlatego fabryka T M M K to dziś nie tylko miejsce produkcji samochodów, ale uniwersytet automatyki. Two. Co się tu dzieje, stanie się jutrzejszym standardem fabrycznym. Firmy takie jak Tesla i B Y D mogą być liderami w dziedzinie elektryki, ale fabryka Toyoty stanowi dla nich silną konkurencję w zakresie szybkości i jakości. Fabryka Toyoty w Kentucky, czyli T M M K, to nie tylko świat maszyn i samochodów, ale każdego dnia ponad osiem tysięcy osób rozwija cały przemysł motoryzacyjny dzięki swoim umiejętnościom, ciężkiej pracy i pasji. Ludzie pracujący tutaj to prawdziwa rodzina. Ktoś maluje, ktoś składa części na linii montażowej, ktoś testuje akumulatory. Każdy ma ważną rolę i każdemu okazuje się pełen szacunek za jego pracę. Toyota wierzy, że zadowolenie pracowników automatycznie przełoży się na niezrównaną jakość samochodu. W związku z tym duży nacisk kładzie się tu na szkolenie pracowników. Kiedy nowy pracownik przybywa do fabryki, nie jest od razu zmuszany do stania przed maszynami. Po pierwsze, otrzymuje szkolenia na każdym poziomie, niezależnie od tego, czy dotyczą one bezpieczeństwa, technology, czy pracy zespołowej. Toyota traktuje swoich pracowników jak ludzi, a nie jak maszyny. Panuje tu czyste, spokojne i skupione środowisko. Zasady bezpieczeństwa są przestrzegane w każdym dziale, a każdy pracownik otrzymuje kompletny sprzęt ochronny, taki jak kaski, rękawice, uniformy I T P. Ponadto maszyny są wyposażone w czujniki i sztuczną inteligencję, które natychmiast alarmują w przypadku zagrożenia. Oznacza to, że życie ludzkie i mienie są w pełni chronione.
Co więcej, dbamy tu również o zdrowie pracowników, oferując regularne badania kontrolne, strefy relaksu w przerwach oraz ubezpieczenia zdrowotne. Mówiąc o innowacjach, Toyota nie tylko innowacyjnie produkuje samochody, ale także czerpie nowe pomysły od swoich pracowników. Co kilka dni w fabryce odbywają się sesje Kaizen, podczas których pracownicy są pytani o możliwości wprowadzenia ulepszeń. Oznacza to, że każdy głos jest słyszany od góry do dołu. Jeśli pracownik uważa, że zadanie można wykonać łatwiej lub bezpieczniej, może bez obaw wyrazić swoją opinię, a jeśli sugestia jest dobra, natychmiast podejmuje się działania. Dzięki temu pracownicy czują się częścią innowacji, a nie tylko zwykłymi robotnikami. Ta fabryka Toyoty odgrywa również ważną rolę w gospodarce U S A, zatrudniając ponad osiem tysięcy osób, pozyskując części od lokalnych dostawców i produkując pojazdy w Stanach Zjednoczonych, a następnie sprzedając je w kraju. Toyota działa jak potężny motor napędowy gospodarki. Pracownicy otrzymują tu nie tylko wynagrodzenie, ale także platformę do przyszłego bezpieczeństwa, szacunku i rozwoju. A co najważniejsze, lojalność ludzi tu pracujących jest ogromna. Wielu pracuje tu od dziesięciu do piętnastu lat i twierdzą, że największą zaletą pracy w Toyocie jest to, że są wysłuchani. To właśnie dlatego atmosfera w tej fabryce jest nie tylko produktywna, ale i pozytywna. Ludzie pracują szczęśliwie. A kiedy radość płynie z wnętrza, ta perfekcja jest widoczna również w pojazdach. Zastanawiając się więc, jak powstają te wspaniałe samochody, pamiętaj, że za nimi stoją nie tylko roboty, ale osiem tysięcy ciężko pracujących, wykwalifikowanych i szanowanych ludzi, którzy każdego dnia wynoszą Toyotę na nowe wyżyny. Fabryka T M M K Toyoty nie jest już historią wyłącznie pojazdów benzynowych lub hybrydowych, ale kładzie się tu podwaliny pod nową rewolucję, pojazdy elektryczne, czyli E V S. Toyota jasno dała do zrozumienia, że zamierza z pełną mocą włączyć się do wyścigu pojazdów elektrycznych, a przygotowania do tego trwają w tej fabryce w pełnym toku. Powstają tu nowe platformy, na których będą parkowane pojazdy elektryczne. Linia montażowa jest projektowana w taki sposób, aby wszystkie trzy typy pojazdów benzynowe, hybrydowe i elektryczne mogły być produkowane w tej samej fabryce. Toyota stopniowo dostosowuje swoją produkcję do pojazdów elektrycznych. Najpierw rozpoczęły się testy. Niektóre modele prototypowe powstały w trybie cichym, a ich testy trwają bez większego hałasu. Firma chce, aby pojazdy elektryczne, które wejdą na rynek, nie wchodziły tam bez przekonania, ale z pełnym przygotowaniem. Dlatego w fabryce prowadzone są prace specjalne na tych odcinkach, gdzie pojazdy elektryczne wymagają zastosowania specjalistycznych technologii, takich jak montaż akumulatorów, silników i układów ładowania. Porozmawiajmy teraz o najważniejszym elemencie – akumulatorze. Żaden pojazd elektryczny nie jest kompletny bez solidnego akumulatora. Toyota to rozumie i dlatego chce rozpocząć produkcję akumulatorów we własnej fabryce.
Firma nie chce już być zależna od innych marek. Będzie produkować własne akumulatory w tej właśnie fabryce T M M K, dzięki czemu będzie miała pełną kontrolę nad każdą częścią pojazdu. Przygotowywana jest tu sekcja produkcji akumulatorów, która będzie absolutnie zaawansowana technologicznie. W tym procesie wykorzystanych zostanie wiele technik, takich jak sucha obróbka elektrod, montaż warstwa po warstwie oraz wewnętrzne testy od ogniwa do pakietu. Wcześniej akumulatory do pojazdów elektrycznych były importowane, ale teraz Toyota przygotowuje się do ich produkcji u siebie. Największą zaletą tego rozwiązania będzie to, że jakość, wydajność i bezpieczeństwo akumulatora będą całkowicie pod kontrolą firmy. Toyota koncentruje się obecnie na dwóch rodzajach akumulatorów, hybrydowych niklowo-metalowych i litowo-jonowych. Oba mają swoje zastosowanie, niklowo-metalowe w pojazdach hybrydowych, a litowo-jonowe w pojazdach w pełni elektrycznych. W T M M K trwają testy i produkcja obu. Powołano specjalny zespół, który regularnie sprawdza skład chemiczny akumulatora, szybkość ładowania i żywotność. Każdy akumulator przed produkcją przechodzi szereg testów, takich jak stabilność napięcia, kontrola temperatury i wytrzymałość fizyczna. Toyota pracuje również nad bateriami ze stałym elektrolitem, solid state. Uważa się je za baterie nowej generacji, które są mocniejsze, ładują się szybciej i są bezpieczniejsze. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ta fabryka może stać się w ciągu najbliższych kilku lat pierwszym zakładem Toyoty produkującym baterie ze stałym elektrolitem. Cel Toyoty jest jasny. Chce prześcignąć firmy takie jak Tesla i B Y D, a nie tylko je dogonić. Zaczyna od baterii. Kiedy firma będzie miała własne baterie, będzie miała większą swobodę i możliwość robienia wszystkiego według własnych upodobań. Od kontroli cen po design. Produkcja samochodów w fabryce Toyoty w Kentucky, czyli T M M K, to nie tylko montaż części, ale także testowanie, badanie i dbanie o to, by samochód był idealny na każdym etapie. Gdy trafi do klienta, po wyprodukowaniu każdy samochód jest testowany w kilku etapach, od kontroli cyfrowej po jazdę próbną. Przede wszystkim wszystkie systemy samochodu są podłączone do komputera, gdzie oprogramowanie skanuje silnik, hamulce, czujniki, accumulator, światła i wszystkie inne funkcje. Następnie samochód trafia na prawdziwy tor, gdzie kierowca testowy testuje go w warunkach takich jak wysoka prędkość, ostre zakręty i hamowanie. Zawieszenie, siła hamowania i izolacja akustyczna samochodu są tam również dokładnie testowane. Szczególną cechą jest to, że niezależnie od tego, czy samochód jest sprzedawany w Ameryce, czy eksportowany do dowolnego zakątka świata, nie ma miejsca na kompromis w kwestii jakości. Samochód dostarczany lokalnie przechodzi te same testy, co ten przeznaczony na eksport. To podejście Toyoty odróżnia ją od innych marek. Panuje tu przekonanie, że jeśli klient otrzyma produkt niskiej jakości, jego zaufanie może zostać bezpowrotnie utracone. Dlatego każdy samochód opuszcza tę fabrykę po dokładnym sprawdzeniu. A mówiąc o przyszłości, Toyota nie zamierza na tym poprzestać. Trwają przygotowania do kolejnej rewolucji w tej fabryce, baterii półprzewodnikowych.
Obecnie większość pojazdów elektrycznych korzysta z akumulatorów litowo-jonowych, które jednak mają pewne ograniczenia, takie jak przegrzewanie się, wolne ładowanie i ograniczona żywotność. Toyota poszukuje obecnie rozwiązania wszystkich tych problemów, stosując akumulatory ze stałym elektrolitem. Będą one oparte na nowej technologii, w której zamiast ciekłego elektrolitu będzie on stały. Zaletą tego rozwiązania będzie to, że akumulator będzie bezpieczniejszy, będzie się szybciej ładował i będzie działał dłużej. Co ciekawe, testy wstępnego prototypu również będą odbywać się w tej fabryce. Toyota przygotowała T M M K jako fabrykę przygotowaną na przyszłość, gdzie w pierwszej kolejności będą testowane nowe technologie. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat, ta fabryka może stać się miejscem narodzin pierwszego samochodu elektrycznego Toyoty, zasilanego akumulatorem półprzewodnikowym. Toyota zdała sobie sprawę, że same hybrydy nie wystarczą. Firmy takie jak Tesla i B Y D mają już ugruntowaną pozycję na rynku pojazdów elektrycznych. Toyota chce więc bezpośrednio wejść do gry z baterią przyszłości, zaczynając od tej samej fabryki, w której co minutę powstaje jeden samochód, a teraz co roku opracowywana jest nowa technologia. Fabryka Toyoty w Kentucky produkuje samochody, które cieszą się ogromną popularnością na amerykańskich drogach. Powstają tu modele takie jak Toyota Camry, RAV cztery Hybrid i Lexus S. Camry od lat jest najlepiej sprzedającą się limuzyną w Ameryce. Ludzie kupują ją ze względu na jej trwałą konstrukcję, duży przebieg i komfort jazdy. Z drugiej strony RAV cztery Hybrid to mocny S U V stworzony dla tych, którzy cenią sobie zarówno moc, jak i oszczędność paliwa. A skoro mowa o Lexusie S, jest on częścią marki premium Toyoty, Lexus, która w segmencie luksusowym bezpośrednio konkuruje z takimi samochodami jak Tesla i B M W. Samochody te są cenione na arenie międzynarodowej nie tylko pod względem wyglądu, ale także osiągów i jakości. Zostały zaprojektowane specjalnie z myślą o potrzebach rynku amerykańskiego. Zadbano o wszystko, co niezbędne, takie jak długie podróże, wysokie prędkości na autostradzie i komfort dla rodziny. Jeśli chodzi o technologię hybrydową Toyoty, to firma ta od dawna jest w niej liderem, podczas gdy inne firmy produkowały tylko samochody benzynowe lub wysokoprężne. Toyota wprowadziła hybrydy wraz z Priusem i to z ogromnym sukcesem. Prius pokazał światu, że samochód może jeździć zarówno na benzynie, jak i na silniku elektrycznym. I to bez żadnych problemów. Od tamtej pory Toyota nie oglądała się za siebie. Teraz ta sama technologia hybrydowa została udoskonalona w nowych samochodach, takich jak RAV cztery Hybrid. Samochody hybrydowe Toyoty nie tylko oszczędzają paliwo, ale także wykazują się doskonałą wydajnością i niezawodnością. Technologia ta osiąga dziś nowe szczyty w tej fabryce, gdzie każdy samochód hybrydowy jest efektem wieloletniego doświadczenia i badań Toyoty. Fabryka T M M K Toyoty w Kentucky stała się dziś filarem jej sukcesu w Ameryce.
Samochody produkowane w tym miejscu słyną nie tylko ze stylu i przestrzeni, ale także z niezawodności. Podczas gdy firmy takie jak Tesla działają na rynku amerykańskim dzięki futurystycznemu wzornictwu i oprogramowaniu, samochody Toyoty wciąż pozostają pierwszym wyborem ze względu na mocne silniki, wytrzymałe nadwozie i przystępną konserwację. Z tej fabryki wychodzą takie modele jak Camry, RAV cztery Hybrid i Lexus S, które dominują na amerykańskich drogach. To ogromnie pomaga Toyocie utrzymać i stale zwiększać udział w rynku amerykańskim. Pytanie brzmi, czy Toyota będzie w stanie wyprzedzić Tesla i B Y D? Odpowiedź brzmi, dlaczego nie? Największą siłą Toyoty jest jakość i zaufanie klientów zdobyte latami. Tesla i B Y D mogą koncentrować się na pojazdach elektrycznych, ale Toyota weszła już na rynek pojazdów elektrycznych również dzięki solidnym technologiom, takim jak akumulatory ze stałym elektrolitem. A to dopiero początek. Kiedy pojazdy elektryczne Toyoty będą miały taką samą prędkość, niezawodność i trwałość jak jej hybrydy i pojazdy benzynowe, sytuacja się zmieni. Ta zmiana zasad gry już się rozpoczęła w fabryce T M M K. Jeśli chodzi o różnicę w myśleniu Toyoty i Tesli, to również jest ona bardzo interesująca. Tesla koncentruje się na dążeniu do przyszłości, w pełni elektrycznej, w pełni automatycznej i w pełni cyfrowej. Z drugiej strony, myślenie Toyoty opiera się na perfekcji i równowadze. Toyota wierzy, że zmiany powinny następować powoli, ale zdecydowanie. Dzięki temu samochód nie jest maszyną, ale niezawodnym towarzyszem, którego zrozumie każda droga, każda pogoda i każda rodzina. Właśnie dlatego, podczas gdy Tesla przoduje w prędkości, Toyota przoduje w stabilności i niezawodności. A najmocniejszym przykładem tego myślenia jest fabryka T M M K, gdzie każdy samochód powstaje z myślą o konkretnej filozofii. Jeśli chcesz być pierwszym, który zobaczy poruszające filmy o technologii, samochodach i innych tego typu faktach, zasubskrybuj kanał już teraz, bo prawdziwa historia pochodzi z wnętrza.